Kochani, jaka imponująca ściana dyplomów, zdobytej wiedzy, doświadczenia, praktyki. Niesamowite. Niekończąca się. <laughs> Brawo, pani doktor. Kochani, obiecałam Wam, że powiem Wam, jak skóra czuje się po z egzosomami. I muszę przyznać, że naprawdę super. Nawilżona, napięta, świetny zabieg, idealny na wiosnę. Zresztą o każdej porze roku, ale akurat idzie wiosna, więc wszyscy chcemy wyglądać dobrze i zdrowo. Więc naprawdę ten zabieg jest świetny. Dzisiaj przyjechałam na... Dokładnie.
Hydrodermabrazję wodną oczyszczamy, nawilżamy, dogłębnie odżywiamy, a później stymulujemy skórę stymulatorami tkankowymi.
Dokładnie, to Wam też z całego serca polecam. Skóra po jakimś czasie naprawdę wygląda rewelacyjnie. Trzeba mieć trochę cierpliwości, ale naprawdę warto.
Na efekty należy poczekać, ale warto.